Dzisiaj mamy do wysiania taką kapustę pekińską, ogórki gruntowe. Taka odmiana. Tą pierwszy raz mam. Polan, taka bardzo znana stara odmiana. Zawsze się u nas sprawdza. Jest dosyć późno, bo to jest druga połowa maja. Już powinny być ogórki wysiane, ale ja sobie wysieję tu w takich tych kuwetach, tych paletkach i w ciepłym pomieszczeniu szybciej mi podrosną. Także najpierw biorę się za te ogórki. Musicie patrzeć, żeby termin ważności zawsze Wam mniej więcej się zgadzał, bo stare nasiona nie zawsze chcą wykiełkować. I do każdego jednego tutaj kratki pojemniczka wrzucamy po jednym nasionku sobie. Nie za głęboko, tak na głębokość centymetra. Ja że mam takie dosyć grube ręce i mi to i palce dosyć ciężko wejdzie. Moja żona drobnymi rąkami zawsze to lepiej wysieje. Możecie, jak macie większe pojemniczki, to po jednym, po dwa nasionka. Są ogórki dosyć fajne do kiszenia, do konserwowania. Mówię, ta odmiana zawsze się u nas sprawdza. Jest dużo nowych odmian, też bardziej może odpornych na parcha, na mączniaka. Ale u nas jakoś tak, ja mówię, starym sposobem. Jak jest coś sprawdzonego, to dajemy. A nowe odmiany, tak wam te pokazywałem, tak jak te, zobaczcie. Nie miałem wcześniej tej odmiany. To jest jakaś odmiana samozapylająca się. Zobaczymy latem, jak ona się sprawdzi. Zobaczcie, ta kuwetka, <laughs> rozsadnik ma 54 takie miejsca, doniczki, mini doniczki, kratki na nasiona. Zobaczcie, poszło połowę dopiero tych nasion. Ja wam mówię, możecie dać po dwa. Ja w każdej innej wolę dać po jednym. Mi się wydaje, że wszystkie nam zejdą. To jest ziemia taka bardziej torfowa, ciepła. Nie daję ziemi ogrodowej, kompostowej, bo to jest ziemia zimna, a ogórek jest taki bardziej ciepłolubny. Dlatego wysadza się go zawsze do gruntu po 15 maja. No ale mówię, my zawsze podpędzamy te ogórki w doniczkach i zawsze Wszystkie nam wychodzą, schodzą. Teraz każdą jedną sobie przysypuję. Możecie przysypać, możecie zagrzebać. I tak wyrośnie, i tak są dobrej jakości nasiona. Na pewno zawsze wyrosną. Przede wszystkim muszą być o oznaczeniu F1. Zawsze to muszą być nasiona świeże kupione, a nie odzyskiwane z pestek, z ogórka, które tam ususzycie. Z tych ogórków będziemy robili przetwory latem. Zobaczcie, jakie fajne przetwory z tego wyjdą. Różnego rodzaju ogórki, sałatki z własnych ogórków. Naprawdę przepyszne, bez chemii, niczym nie lane, tylko na naturalnych nawozach, kompostach i gnojówce z pokrzyw. No i tyle. Teraz odkładam je w ciepłe miejsce. Możecie dać na parapet słoneczko, w domu gdzieś tam, w ciepłe miejsce. I po paru dniach zobaczycie pierwsze wschody, kiełki, liście. Czas ogórkowy. Trzeba zacząć. Zobaczcie, i druga odmiana. To jest odmiana ogórka, jak wam mówiłem, jakaś nowa, partenokarpiczna, czyli to jest taka odmiana ogórka, zobaczcie, która owocuje nawet bez zapylania, co oznacza, że nie wymaga obecności owadów zapylających. I ta cecha powoduje, że plony są często wyższe i bardziej stabilne, a owoce mogą być beznasienne i najważniejsze, że takie bez goryczki. Także tą nową odmianę dzisiaj też wysiejemy. Zobaczcie, można też takim sposobem wysiewać, że kładziecie po jednym nasionku na torf. To jest torf oczywiście odkwaszony, nie może być kwaśny, lub bezpośrednio jakaś ziemia ogrodowa, ale taka kupna, bo taka z ogrodu to jest, tak jak wam mówiłem, za zimna. I jak macie takie na wierzchu poukładane nasionka, to po prostu je tylko wtykacie. Zobaczcie, to musi być dosyć mocno ubite rękami, ugniecione, żeby wam te nasiona się nie poprzemieszczały, nie pozapadały głębiej, żeby były przede wszystkim na jednakowej głębokości. No to chyba to każdy zresztą wie, no ale jak już taki film nagrywam, to chciałbym, żeby był od A do Z jakimś tam poradnikiem.
Także nie musicie jakichś tam dziurek robić. Wystarczy je przycisnąć, odpowiednio przysypać, zagrzebać. Ja ich nie podlewam już, bo u mnie ten torf jest dosyć mokrawy. Możecie zrosić tą ziemię. Jeśli podlejecie, to te nasionka mogą Wam się zapaść głębiej. Jeśli podlejecie, tak dosyć dużo wody dacie tą koneweczką. Także najlepiej je po prostu sobie zrosić. No i zobaczcie, gdzieniegdzie możecie dać sobie po dwa nasionka, czyli jak któreś tam nie zejdzie, to po prostu przełożycie do pustej kratki. Często tak robię, na przykład widzicie, tu jest dwa, tu jest dwa. Jak zejdą dwa, to je razem w kupie posadzicie. Jeśli będziecie bezpośrednio do gruntu wsadzali ogórki, to się wsadza zawsze po dwa, trzy nasiona. Nigdy nie po jednym, bo w gruncie zawsze bardziej te nasiona gdzieś zginą, są narażone na to, że nie zejdą. A tutaj w takim ciepłym torfie, jeśli nasionko nie jest uszkodzone, to bez problemu Wam wszystkie wykiełkują. Możecie to teraz przesypać albo, tak jak mówiłem, zagrzebać. Naprawdę w zupełności to wystarczy. I teraz lądują w ciepłe miejsce, na parapet. Gdzieś jest naprawdę ciepło i parę dni będą na pewno już wszystkie wschodziły. Jeszcze tak Wam pokażę, jak tutaj odmianę dawaliśmy Polan, sialiśmy tego partnera. Jeszcze jest bardzo fajna odmiana Julian, też ją często u siebie siejemy. Jeszcze bardzo fajna odmiana jest Octopus. To jest też nowa odmiana. Takie ogórki są podłużne. Ja w tym roku ich nie mam, ale zbiory są bardzo duże. Natomiast ogórek śremski u nas akurat w naszych rejonach Polski troszeczkę mniej teraz się sprawdza. Mniejsze plony, dlatego śremskiego teraz nie wysiewamy.